Witam Cię, Irku, na kolejnym spotkaniu.
Witam. Witam, witam.
Dzisiaj byśmy porozmawiali chwilę jeszcze na temat pandemii, tak? Na tym, co się dzieje, jakie nowe obostrzenia nam rząd próbuje tutaj wprowadzić. Także jakbyś mógł to skomentować, tutaj chcą nam zamknąć, już kilka województw zamknęli, tak? Tam, no, może nie zamknęli, ale tam ich bardzo restrykcjami obrzucili. Natomiast jak myślisz, czy do świąt zostanie zamknięty cały kraj, czy nie?
Wiesz co, no tak powiedziane pytanie, zadane pytanie, to nie potrafię ci odpowiedzieć, wiesz, tak. A dlaczego nie potrafię odpowiedzieć? Dlatego, że żadna z decyzji ostatnio podejmowanych, w mojej oczywiście ocenie, nie ma jakiegokolwiek racjonalnego podłoża, wiesz. To jest jeden wielki totolotek, ludzie się śmieją, wiesz, że to z bębna od totolotka wyskakują im kulki z poszczególnymi rozwiązaniami i to wszystko tak wygląda tym naszym mistrzom od zarządzania. Wiesz, no nic z tego, powiem ci szczerze, nie rozumiem, bo tak, no najpierw spójrzmy na to trzecią falę. O tym, że trzecia fala przyjdzie, to my wiemy od dawien dawna, no nie?
Mhm.
Wszyscy zapowiadają przynajmniej od pół roku, oj panie, będzie trzecia fala, no nie? Jak myśmy się na nią przygotowali? Myśmy kompletnie jesteśmy przygotowani na tą trzecią falę.
No mamy, ale słuchaj, no mamy szpitale dodatkowe jakieś tam pobudowane, tak, w różnych tam, no mamy na PG, tak, narodowym jeden szpital, tu u nas w Lublinie też mamy.
Ty, no mamy na PG na 1000 chyba 300 miejsc, coś takiego. Pamiętam, miało być na starcie na 500, później chyba zrobili ogłosili, że będzie na 1000 miejsc, no nie? A tam jeszcze w tamtym tygodniu było raptem 122 osoby, bo nie ma personelu, nie ma sprzętu, nie ma, wiesz, ludzi, nie ma niczego. 122 osoby i zatkali szpital.
Ale zobacz, ale szpitale są, tylko nie ma personelu.
No ale ogólnie nie działają, wiesz, a jeszcze lepsze jaja wyszły w Kielcach, nie wiem, czy słyszałeś o szpitalu kieleckim, który został otwarty, wybudowany, czy tam zorganizowany wtedy, co były organizowane te inne szpitale, został z wielką pompą otworzony, wiesz, zdjęcia, filmy i tak dalej, po czym następnego dnia pojechali ci to dwaj posłowie, co to wiesz, tam ścigają ich za wszystko, pewnie dostali jakiś cynk, że tam trzeba jechać koniecznie.
Ale są. A to weź może przybliż.
Poszli, weszli, wyobraź sobie, łóżek nie ma. <laughs> Łóżka w nocy wyjechały.
Ale jak to? A co się stało z tymi łóżkami?
Normalnie.
Odjechały?
Przewieźli gdzie indziej. <laughs> Przecież gdzie indziej następnego dnia pewnie było otwarcie.
Obstawiam, że będzie duża faktura pewnie za wynajem łóżek lub inne tego typu rzeczy, tak jak na PG chyba, z tego co słyszałem.
Stoi. Nie wiem, co będzie. W nocy łóżka zajumali. Wyobrażasz ty to sobie?
Ciekawe, czy były ubezpieczone.
Chyba Takie mamy szpitale, wiesz. Dzisiaj miałem wizytę u pani doktor, no nie? No i tak żeśmy chwilkę porozmawiali i zadałem jej takie pytanie, jak to jest z tymi szczepieniami? No bo tak na chłopski rozum, jak ich poszczepili, to oni powinni być już zdrowi, no inaczej się nie zarażać.
No tak.
Nie? Więc oni powinni siedzieć bez masek, bez tych mundurów latać, przecież to jest tak upierdliwe, tak ciężkie, nie mówiąc już o tym, ile to kosztuje, no nie?
Teoretycznie.
Bez tych strojów, a guzik, oni dalej w tym latają. Pytam się, no ale co, wy chorujecie czy nie chorujecie? Nikt nic nie wie, kochany. Nikt nic nie wie, nikt nie prowadzi żadnych badań, nikt nie zarządził eksperymentu, proszę Państwa, zdejmujemy te fraczki, robimy szpital eksperymentalny, zapraszamy, nie wiem, ja bym tak zrobił, lekarzy i pielęgniarki do powiedzmy 35 roku życia, bo to jest w miarę bezpieczne. Wiesz, no jesteśmy w szpitalu, więc jak gdzieś chorować, no to w szpitalu to jest bezpieczne miejsce, to i robimy eksperyment, czy ci ludzie będą chorowali po tych szczepionkach, czy nie będą chorowali. Mówię o personelu szpitalnym, no nie?
Może się boją eksperymentów.
Nikt nic nie wie. Słucham?
Boją się prawdopodobnie eksperymentów, wiesz, bo to pandemia, nikt nie wie, jak się zachowywać w tej sytuacji, nikt nie chce wziąć żadnej odpowiedzialności za to i dlatego jest jak jest.
No ale no to w końcu trzeba spróbować, no to po diabła my się szczepimy, jak dalej mamy zamiar, wiesz, chodzić w tych wszystkich zasłonach.
Bo wszyscy się szczepią.
Zaszczepimy się wszyscy i dalej będziesz w maseczkach zasuwał po ulicach.
Ale słuchaj, Irek, ale zobacz na to z innej perspektywy. Styczeń, od stycznia, czy tam od grudnia, tam powiedzmy końcówka grudnia, zawsze zaczęli się szczepić, tak? No i zobacz, w tym tempie, jak będziemy się szczepić, tak dojdziemy do stycznia przyszłego roku, to ci, co są z tego stycznia zaszczepieni, będą musieli się szczepić znowu.
No ale oczywiście, że tak będzie.
I nie wyrobimy po prostu z tymi szczepionkami.
To już żeśmy o tym poprzednio rozmawiali, że ten system szczepienia jest całkowicie, wiesz, o 4 litery potłuc.
No. No ale nie wiem, czy słyszałeś dzisiaj, minister chyba Niedzielski mówił, że teraz będzie można sobie zrobić test na koronawirusa, wypełniając formularz na stronie internetowej, tak? Wypełniasz formularz, tam będziesz wypełniał taką ankietę i na podstawie tego będzie ci przydzielony test lub nie, albo tam ma ktoś dzwonić chyba i ustalać z tobą.
To była kolejna rzecz, którą chciałem ci powiedzieć, ale sekundeńkę jeszcze tylko skończę, wiesz, z tymi kubraczkami, no nie?
Okej.
Ci z karetkach panowie jeżdżą, wiesz, okutani tym wszystkim, no kiedyś trzeba sprawdzić, wiesz, no pytam się pani doktor, jeszcze raz powtórzę, czy wy się zarażacie, już jak jesteście 2 razy zaszczepieni, powinniście, i minął dostatecznie długi czas, już powinniście się nie zarażać? Nikt tego nie bada. Czy wy na przykład jak się rozbierzecie z tych kubraczków, to wy na sobie wynosicie wirusa i możecie kogoś innego zarażyć, bo zobacz, jeszcze taka może być wersja, no nie? A więc wtedy wchodzimy do szpitala, do śluzu, ubieramy, wiesz, szpitalne ciuchy, później zostawiamy te szpitalne, może jakiś prysznic, wychodzimy i to by się kupy trzymało.
No teoretycznie tak.
No ale w końcu, wiesz, jeżeli mamy wracać do normalności, a zobacz, to jest tylko jeden z wirusów, tych wirusów jest cały multum, od tego są szpitale zakaźne, jakoś sobie z tym radzimy, no nie? A tutaj mamy raptem takiego wirusa i sobie z tym nie radzimy. Pytanie dlaczego? Odpowiedź jest ta, co u mnie zawsze, no nie? Jeżeli historycy, wiesz, i mistrzowie od zarządzania, czy od organizacji zarządzania zarządzają taką sytuacją, no to masz to, co masz. To, co przed chwilką poruszyłeś, no nie? Czyli, że będzie można sobie wypełnić formularz i będzie można, samozgłoszenie to się chyba nazywa, no nie?
Samodonos.
No jak zwał, tak zwał. Kolejny, wiesz, jakiś komunistyczny, kurna, wymysł, wiesz, taki, że po prostu aż diabli mnie biorą, a nie prościej by było, żeby one były odpłatnie w aptece? Zamiast masz sobie jakieś, czy tam w laboratorium zwykłe, zamiast wypełniać jakieś, kurna, wiesz, udawać, że służba zdrowia jest bezpłatna, wypełniać jakieś, wiesz, kwitki przez internet, łazić gdzieś, wysyłać te kwitki, szukać jakiegoś miejsca i idziesz do pierwszego lepszego laboratorium.
No, a nie to.
Chłopie, płacisz te 30, 40, 50 złotych, powiesz, wszystkich nie stać. Owszem, tych, co nie stać, sobie będą wypełniali, wiesz, i pójdą sobie na ten bezpłatny. Ale jest cała masa ludzi takich, których stać, mało tego, dla nich czas jest cenny.
No ale to możesz chyba zrobić. Wydaje mi się, że możesz zrobić sobie w jakiejś takim prywatnej tej placówce medycznej test taki, wiesz, prywatnie. Chyba nie jest jakiś problem.
No to teraz sobie w Biedronce będziesz mógł nawet kupić, no nie?
Ale to nie, to antygenowy. Znaczy to sprawdza, czy masz przeciwciała, aby. Bo to z krwi ma być. Dzisiaj mówili.
No w każdym razie, wiesz, kolejny jakiś taki wymysł samoleczenia się, no nie? I zrobisz sobie ten test i co dalej?
A nic.
No nie wiem, kwarantannę ci nałożą, jeżeli się okaże, że jest, czy ci nie nałożą?
No kwarantannę ci nałożył, jeżeli ten nie siedzisz w domu ileś tam dni, 10 czy tam 14, nie wiem ile tam teraz zrobili. Bo to się non stop tam zmienia, raz tak, raz tak. Ja już przesiedziałem 10 dni, to mi wystarczy.
<laughs>
Nic przyjemnego.
No właśnie, wiesz. Następna sprawa, wiesz, to co cały czas poruszam i będę poruszał. Wywiad i kontrwywiad, jak na każdej wojnie. Czy my mamy w ogóle jakąś jednostkę badawczą, która się zajmuje, wiesz, badaniem tego, jak to się roznosi? Czy my po roku, wiesz, życia w chorobie, która zabiła już prawie 50 tysięcy Polaków, chyba 46 tysięcy w tej chwili na liczniku, a więc śmiało można powiedzieć, że kolejne 20 tysięcy osób jeszcze umrze, żeby nie wiem co robić, no nie, więc będziemy mieli 60 parę tysięcy osób zmarłych. Wyobraź sobie, że my do dzisiaj nie wiemy, jak to się roznosi w ogóle. Nie wiemy, bo nie mamy powołanej żadnej, wiesz, placówki badawczej.
No nie. Ale może nasz rząd zakłada, że wiesz, że to co zrobią Amerykanie, znaczy to co robią Amerykanie i oni badają tam w jakiś tam sposób to wszystko, tak?
Nic nie mamy.
Oni się, wiesz, tymi po prostu badaniami, tak, podpierają. No i tłumaczą, że trzeba robić tak, bo inni tak robią, tak.
No ale ja jestem za, wiesz, szukasz wiedzy tam, gdzie jest. Na dzień dzisiejszy masz zaszczepiony na przykład Izrael i wszyscy powinni patrzeć na ten Izrael, jak to się dalej roznosi i co się z tym fantem dzieje i wyciągać wnioski, co nie zmienia faktu, że ktoś te wnioski musi wyciągać. Jak to ma to wyciągać? Ten Niedzielski pracownik zakładu pogrzebowego, który każdego dnia tylko odmeldowuje, ile osób zmarło w Polsce, no przecież ten facet, wiesz, nie ogarnia takich rzeczy. To muszą robić ludzie, którzy się po prostu na tym znają. Lekarze, epidemiolodzy na dodatek lekarze, no nie?
Ale wiesz, jest lekarz i lekarz.
No taka placówka badawcza musi koniecznie powstać.
A to widzisz, to w zależności lekarz z której strony jest, tak? Jeden lekarz powie, że trzeba robić tak, drugi powie, że trzeba robić tak i to są dwa różne rzeczy. To tak jak na początku mówili, że maseczki nie działają, później działały, teraz znowu nie działają i teraz znowu trzeba coś innego, tak? To samo z kominami było i tak dalej.
Bo słuchaj, no Irek, no bo przecież tego nikt nie bada. No właśnie o tym mówię. Każdy z nich zakładam, że w tak zwanej dobrej wierze, no nie?
No ale jak możesz mówić, że nikt nie bada?
Chciałby zrobić
No przecież było badanie tutaj tego lekarza rodzinnego, tak? On jakiś tam z Warszawy jest taki lekarz rodzinny, co w TVP występuje. I on badał, pojechali do tego, do lasu, znaczy nie do lasu, do parku, przepraszam. No i wzięli kilka maseczek i on tam psiukał takim tym, nie wiem czym to było dokładnie, jakimś brisem czy czymś takim, aerozolem jakiś, no i sprawdzali tak, czy to działa.
aerozolem.
No i masz normalne badania, tak? Także dlaczego mówisz, że nikt nie bada?
No tak, na takim poziomie badania mamy, wiesz. W lesie aerozolem psiukamy po maskach, no nie? No to teraz odpowiedz mi, jak już jesteś taki mądrala, wiesz, i stwierdziłeś, że tak jest, to dlaczego my nosimy te maski i coraz więcej ludzi choruje? Jak już żeśmy je wypsiukali <laughs> tym aerozolem i wiemy, które działają, które nie działają, dlaczego ten wirus się roznosi?
Znaczy
Słuchaj, no roznosi się w niesamowitym tempie.
wirus się będzie roznosił moim zdaniem.
Jeżeli chcemy go w jakikolwiek sposób zatrzymać, musimy się dowiedzieć, skąd on się niesie.
No to jedyne wyjście, tak szczerze mówiąc, zobacz, jedyne wyjście, żeby pozbyć się wirusa, to trzeba wszystkich zamknąć na 2 tygodnie.
Wiesz,
W domach. Ale to jest nierealne.
no, na 3 tygodnie. 3 tygodnie. No to żeśmy już rozmawiali o tym poprzednim razem.
No to 3 tygodnie.
Gdyby była taka, wiesz, stuprocentowa mobilizacja społeczeństwa, pewnie by to dało, no nie? No ale nie masz przecież takiej stuprocentowej mobilizacji.
Znaczy można by było to, wiesz, na województwa podzielić czy coś.
Ale jak chcesz zamknąć, no to włącznie, wiesz, z transportem ciężkim, włącznie ze wszystkim, no nie?
Wszystko.
Czyli umawiamy się, że od pierwszego, nie wiem co my teraz kwiecień będziemy mieli, zamykamy się na 3 tygodnie, więc robimy zapasy z jedzenia, robimy zapasy wszystkiego, wiesz, zostawiamy nasze miejsca pracy w stanie należytym, pracuje służba zdrowia, co tam jeszcze może pracować? Policja, może też w jakimś okrojonym składzie po ulicach.
Nie, policja nie może. A złodzieje muszą się wstrzymać 2 tygodnie.
No złodzieje też ich poprosimy, na pewno się wstrzymają, no nie?
Tak, tak.
Więc jakieś tam podstawowe służby, jakieś wodociągi pracują w stanie szczątkowym, a reszta się zamyka i tak jak mówisz, po 3 tygodniach pewnie by coś z tego było, no nie?
Ale ludzie już nie wytrzymają tego.
Tylko weź to do tego namów ludzi, jak nas zamykają co tydzień, jak co tydzień nam opowiadają, że albo będzie białe, albo będzie niebieskie, albo będzie czerwone, albo będzie różowe, no nie? I co se tam z tego bębna wyciągną, to ci mówią na ten tydzień, wiesz. I wszystko oczywiście nie dzisiaj, już mamy, panie, tu o zrobione, tylko to będzie, wiesz. My to organizujemy, my to zrobimy. Kiedy będą efekty? Za kilka miesięcy. No, zawsze podają taki termin, żebyś zdążył zapomnieć, jak ten termin przyjdzie, no nie? Żebyś już dawno nie wiedział, jaki to będzie termin.
To ja idę z tobą o zakład. Wchodzisz w to?
No zależy, co powiesz.
Załóżmy się, kiedy się zakończą te obostrzenia w tym roku. Że będzie normalnie można wyjść po ludzku. Jak obstawiasz?
No wiesz, no to tak całkiem poważnie mówiąc, no to jest taka nadzieja, znaczy wiesz, no cały czas mówimy o tej odpowiedzi, o odporności stadnej, no nie? Jeżeli znowu spojrzysz na to pod kątem matematycznym, no to około 10 milionów ludzi w tej chwili już przechorowało tego wirusa, no bo standardowo oficjalne dane mnożymy razy 5. To jest rzeczywisty taki mniej więcej, wiesz, stosunek tego, co mamy przechorowane. Z drugiej strony mamy już ponad prawie 5 milionów, wiesz, porcji szczepionki zaszczepionej. No zakładając, że część tych szczepionek się pokrywa z tymi, co zachorowali, powiedzmy jakieś 12-13 milionów ludzi mamy jakoś tam wstępnie zabezpieczonych. Wstępnie to znaczy, jak zachorują, to już mają jakiś system odporności, może nie umrą, może tam jeszcze ktoś z nich do szpitala trafi, a może się tylko na kaszlu skończy. No żeby osiągnąć ten 70% wiesz, wskaźnik, no to musimy powtórzyć ten wynik, a więc jeszcze drugie tyle musi zachorować i musi się zaszczepić. No ale jeżeli weźmiesz aktualne liczby, że choruje dziennie do powiedzmy 20 tysięcy ludzi, razy 5, no to już masz 100 tysięcy ludzi, no nie? A więc widzisz, że to przyrasta w bardzo dynamicznym tempie, no bo po tygodniu, wiesz, mamy 700 tysięcy, no 500-700 tysięcy nowych przypadków, do tego szczepimy drugie tyle, wiesz, a więc jeszcze raz, mówiąc krótko, patrząc na matematykę i patrząc na to, że zmierzamy w kierunku lata, gdzie w tamtym roku, wiesz, lato pokazało, że ten wirus wyhamował i to bardzo mocno wyhamował.
Był w odwrocie. Pamiętamy to.
Słucham?
Był w odwrocie w lecie.
No tak, był w odwrocie, a więc stawiam tezę, że w okolicach lipca, sierpnia Tych przypadków tego wirusa będzie mniej i to jest, nie wiem, czy to jest moment, żeby zwolnić z obostrzeń, czy to jest moment, żeby właśnie wtedy naskoczyć na niego, wiesz, z całej siły i drania udusić, a nie robić tak, jak, wiesz, w tamtym roku zrobiła nasza pani ta minister taka, wiesz, o imieniu Jadzia, która też chyba bladego pojęcia nie miała o tym, co robi. Czyli nie zrobimy bonu turystycznego i nie pogonimy Polaków, wiesz, po całej Polsce, roznosząc wirusa wzdłuż rzek, w poprzek i gdzie tylko chcesz. Za granicę, nie za granicę. No przecież to po tym bonie turystycznym to się wszystko, wiesz, w tamtym roku rozniosło. Przyjechali Polacy, wiesz, z turystyki, posłali dzieci do szkół i z kilkuset przypadków dziennie. Czy ty pamiętasz, że to było 200-300 przypadków dziennie?
Ale Irku, ale ja do końca się z tobą chyba nie zgodzę.
Proszę bardzo.
Wiesz, tak sobie tak się zastanawiam nad tym, ale zobacz, nawet jeżeli zakładając twoją czysto hipotetycznie, nie, że twoja teoria jest prawdziwa, tak? Czyli, że w lipcu, w sierpniu zlikwidujemy wirusa, siedzimy w domu 3 tygodnie przykładowo, nie? No to zobacz, że pojawia się kolejny problem. Ludzie wyjeżdżają za granicę, wracają z zagranicy, jeżdżą samochodami, samolotami, innymi tam środkami, no, żeby się przemieszczać. No i zawsze istnieje ryzyko, że ktoś przywiezie tego wirusa z innego kraju, tak? A jak przywiezie, to zarazi jedną osobę, później te osoby zarażą następne, następne i to jest niekończąca się opowieść tak naprawdę. Takie moje zdanie jest.
Znaczy, no wiesz, i masz rację i nie masz racji, bo rzeczywiście tak będzie i tego nie wyplenimy, że wiesz, ten wirus będzie przyjeżdżał do nas, tylko zobacz, my z tym wirusem żyjemy już rok. Pamiętasz, jak on przyszedł do nas rok temu, wszyscy się go bali, każdy spierdzielał, aby tylko dalej od tego wirusa. No dzisiaj akurat ta pomoc lekarska już nie ma takich strachów, no tym bardziej, że jest zaszczepiona, a więc dosyć, wiesz, sprawnie te przypadki lądują w szpitalach i się leczą, wiesz, i gdzieś tam są diagnozowane i wiemy już, jak ta choroba wygląda, wiemy, jak się ta choroba rozwija, więc myślę, że tutaj to zabezpieczenie medyczne ludzi byłoby dużo większe. No druga rzecz, o której też cały czas mówię, pojawia ci się gdzieś tam gniazdo, wiesz, koronawirusa, wpadają panie w białych fartuszkach i z baterią zastrzyków, no nie, walą wszystkim w całej okolicy szczepionki i nim ten wirus, tak jak ty mówisz, hyc, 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 chłopa na chłopa się rozlezie, no to w międzyczasie te szczepionki ludzi zabezpieczą i to się udusi gdzieś tam, no nie? Tylko to musi być taka, wiesz, polityka wycelowana w tego wirusa. A my tak, mamy gniazdo, wiesz, wirusa, załóżmy tam w Olsztynie, a co my robimy? Szczepimy ludzi, wiesz, kurczę, gdzieś w Opolu, gdzie tego nie ma. Albo nie wiem, albo w Lublinie gdzieś szczepimy tych ludzi, gdzie jest dużo, dużo mniej. No po prostu to jest wszystko takie bezsensowne, wiesz.
A wiesz co, ja dzisiaj miałem ciekawy telefon. Dzwoni do mnie pani jakaś z jakiejś przychodni, z tego co pamiętam.
Mhm.
I pyta się, czy chciałbym być zaszczepiony na COVID-19.
Dać ci numer?
Możesz dać, ja się zaszczepię, wiesz, ja jestem zwolennikiem szczepionek i się z chęcią zaszczepię, wiesz, imiona mamy te same, imiona mamy te same, fryzury jak swoją pohoduję, wiesz, ze 3 dni to też będą podobne.
Mogę ci dać numer, nie ma problemu. To sobie zadzwonisz, umówisz się. No ja troszeczkę będę musiał, wiesz, przypakować, nie? Ale...
No, wiesz, no ja raczej się nie zeszczuplę i jakoś by tam poszło, wiesz, no kurczę. Nie wiem, jakie za to groszą kary, wiesz, no na studiach jakbyś poszedł za mnie na egzamin, a nie, to ja za ciebie tutaj.
Ale kogoś ukarali za to?
Nie wiem właśnie, wiesz, jakbyś tak się sam podstawił. A ty wiesz, jak to by w statystykach, jaka zadyma by była, chłopie. <laughs> Już ja to widzę. Pół Polski by latało i odkręcało sprawę.
To ja ci mogę oddać swoją szczepionkę, nie? Jak chcesz.
Wiesz, no ale wiesz, no znowu z tymi szczepionkami, no kurczę blade, czemu tego nie można w aptece kupić?
No bo nie ma ich.
Czemu, wiesz, czemu się jakaś pula tych szczepionek nie idzie do apteki? No nie, no bo wiesz, no ja na wszystko też patrzę z punktu widzenia finansowego. No oczywiście też uważam, że służba zdrowia powinna być dla wszystkich porówno, no ale jeżeli ci, których stać na to, kupią sobie, no to więcej pieniędzy zostaje na tych, których nie stać. No nie, no przecież to jest oczywiste. Jeżeli wiesz, ci ludzie, których stać, pójdą sobie, zrobią prywatnie rezonansy magnetyczne w jakichś, nie wiem, pracowniach, no nie, no te pracownie publiczne, które są dla ludzi, no są uwolnione, no nie, ci ludzie wypadają z kolejki, mogą tych, których nie stać, przebadać.
Ale to będzie nieuczciwe.
No przecież to jest wszystko oczywiste, no nie?
No ale Irek, ale to będzie nieuczciwe.
A u nas nie.
To będzie nieuczciwe, no bo zobacz, bo bogaci
Tak, no nieuczciwe, niesprawiedliwe, wiesz,
będą, wiesz, to pierwsi zaszczepieni, tak?
no to wiesz, no ja ci muszę zadać pytanie w takim razie, czy komuna jest sprawiedliwa?
Tak.
Komunizm sprawiedliwy. No dobra, no to
Wszyscy mają tyle samo, jest wspaniale.
jeżeli uważasz, że komunizm jest sprawiedliwy i prowadzi w dobrym kierunku, to ty masz rację. Jeżeli uważasz, że nie jest sprawiedliwy i prowadzi w złym kierunku, to ja mam rację.
Nie wiem, zobaczymy. A to wiesz co, ja mam lepszy pomysł. Losowanie trzeba zrobić. Jak losujemy obostrzenia, to losujmy może osoby, które zaszczepimy.
No, znaczy wiesz, no ja jestem z tobą się w 100% zgodzić, bo to, co w tej chwili się dzieje, to jest właśnie taka formuła losowania, przy czym nie ma bębna losującego, no nie, tylko są jakieś wzory, analizy grupy C, B, 17, 15, wiesz, jakieś takie, wiesz, kosmiczne rzeczy, nad którymi siedzi cały sztab mędrców, później drugi sztab biedaków gdzieś to wszystko wypełnia, wiesz, w jakichś rubryczkach. To wszystko kosztuje kupę pieniędzy, kupę czasu, kupę organizacji, no nie? A ty masz rację, robimy bębenek i wypada. Ten pan, tamten pan, siamten pan.
A zadam ci jeszcze inne pytanie.
Poszło.
Wiesz, jaka jest procedura, jak na przykład jest jakiś wypadek, tak? I masz dwie ofiary wypadku. Jedna, która jest w ciężkim bardzo stanie i druga, która jest w takim stanie, no powiedzmy, do przeżycia, tak? I teraz ratownik od której ofiary powinien zaczynać wydobywać?
To ty od przeżycia, to zależy, jaki jest ten stan ciężki, no nie? No ratujemy tych, którzy rokują.
No tak, no ale zakładając, że musi wybrać kogoś po prostu, no. Jako pierwszy.
No ratujemy tych, którzy rokują, no nie?
No właśnie, i teraz pytanie, czy
Jeżeli obie osoby rokują, to zabieramy się za tego cięższego, no nie? Ale jeżeli ten cięższy mało rokuje, a ten lżejszy też ledwo, ledwo, ale jest szansa, no to się oczywiście bierzemy za tego, żeby wiesz, żeby to nie było, że to jest dziwadło to, co powiedziałeś, no to niedawno pewnie leciałeś w samolocie i też się dowiedziałeś, że najpierw maseczkę zakładasz sobie, a później sąsiadowi.
A później dzieciom.
No nie, no to jest ten dokładnie sam mechanizm.
No tak, i właśnie, i teraz pytanie, czy rozdzielenie tych szczepionek też jest odpowiednim kluczem robione, czy nie?
A gdzie tam, człowieku, to wszystko jest na pałę robione? Jaki klucz? Wiesz, no jeszcze raz mówię, no jakim kluczem to jest robione? No już wiem, powiem to, co ty zawsze mówisz. Kluczem wyborczym, no nie? Czyli nasi wyborcy mają od 60 lat w górę, a więc szczepimy naszych wyborców, no bo jak przyjdzie do wyborów, to będziemy mówili, a myśmy was wyszczepili w pierwszej kolejności.
Nie.
No poza tym ci wyborcy będą mieli szansę dożyć do tych kolejnych wyborów, no nie?
Irku, to nie jest klucz wyborczy.
Bo gdyby to miało być szczepione rozsądkiem, to byśmy szczepili obszarami, tak żeby te pewne obszary zaszczepić do tych 70-80% i teoretycznie mieć święty spokój w tych obszarach, no nie? I byśmy robili takie punkty, przez które ten wirus już się nie rozchodzi. Jeżeli wiesz, dwa obszary zakażone rozdzielisz obszarem niezakażonym, jest szansa, że to się będzie na granicach tego wygaszało. No ale ty, bęben po prostu...
Ale słuchaj, to nie jest klucz wyborczy. Ja ci powiem, jak to się powinno nazywać fachowo. Wytrych.
Hmm?
To jest wytrych.
No tak, wytrych.
To jest specjalny wytrych. Jak ktoś nie wie, to niech sobie sprawdzi, co to jest wytrych. I tym miłym akcentem dzisiejsze wiadomości, można powiedzieć, pandemiczne zakończymy. Spotkamy się myślę, że za tydzień i porozmawiamy, co się zmieniło w Polsce przez ten okres czasu. Do zobaczenia, Irku.
Do zobaczenia.